Ciemne chmury nad chorzowskim miastem, widać błysk piorunu, słychać grzmotów jazdę na tle tych chmur. Jak orzeł nad gniazdem, błękitna erka wokół 14 gwiazdek, to znak od Boga, bo to boska drużyna. Gwizdaj tym gwizdkiem, walkę zaczynajmy na skrzydłach niesieni. Ogromna w nas siła, niezwyciężeni, nic nas nie zatrzyma. Ulica cicha, lecz cichą nie bywa. Tutaj Ruch Chorzów mecze rozgrywa, tutaj się właśnie wszystko odbywa. Z krzesełek fala, kibiców wzywa jak rzymski legion. Jak silni idziemy milowym krokiem na szczyty ligowe, by za swą walkę dostać nagrodę, by znów zalśniła. Kolejna gwiazda na piętnastokrotnie zmieniła się nazwa, by od dopingu trzeszczało w uszach. Z chorzowskim ruchem ratuje się dusza i niech tak zostanie aż do końca świata. Niebieska piłka wszystkich wymiata. Pyrsk Chorzowie, to co wiem, to wam powiem trochę alajno sobie i co siedzi w mojej głowie. Jo od bajtla na Borsztajnie przesiadywał z Karlosami.